Zadanie siódme. Rozwiąż równanie dwa x kwadrat odjąć szesnaście jest równe zero. Zwróć uwagę na to, że mamy tutaj do czynienia z równaniem kwadratowym. I równanie kwadratowe w każdej jednej sytuacji, w każdym jednym przypadku możemy rozwiązać metodą z delty. Czasami zdarzają się takie równania, i to jest przykład jednego z nich, gdzie wyko- możemy wykorzystać inną metodę, inną niż delta i będzie to wtedy metoda dużo szybsza. Ja te dwie metody teraz omówię, pominę metodę z delty. W pierwszej metodzie my tutaj sobie przed nawias włączymy wspólny czynnik, czyli będziemy mieli w nawiasie x do potęgi drugiej odjąć osiem i całość jest równa zero. I teraz zwracamy uwagę na to, że liczba osiem może być przez nas zapisana jako pierwiastek kwadratowy z ośmiu do potęgi drugiej. Czyli zapisujemy w nawiasie x kwadrat odjąć pierwiastek kwadratowy z ośmiu do potęgi drugiej, całość jest równa zero. Dzięki temu widzimy, że tutaj mamy możliwość zastosowania wzoru skróconego mnożenia, którym jest różnica kwadratów. Jeżeli mamy a kwadrat odjąć b kwadrat, to całość jest równa a odjąć b razy a dodać b. Tutaj oczywiście te nawiasy mogą być kolejnością zamienione, czyli tutaj moglibyśmy mieć a plus b razy a minus b. Kolejność tych nawiasów nie ma znaczenia ze względu na to, że mamy tutaj iloczyn tych dwóch wyrażeń. Za chwilkę ten wzór skróconego mnożenia tutaj sobie zastosujemy, natomiast wcześniej ja tutaj się pochylę troszeczkę nad pierwiastkiem kwadratowym z ośmiu. Pierwiastek kwadratowy z ośmiu to jest liczba niewymierna, czyli nie ma takiej liczby całkowitej, która podniesiona do potęgi drugiej da nam osiem. Natomiast samą liczbą osiem my możemy zapisać jako iloczyn dwóch liczb cztery i dwa. I teraz zwracamy uwagę na to, że mamy tutaj do zastosowania wzór na pierwiastkowanie. Jeżeli mamy pierwiastek stopnia dowolnego z iloczynu w tym przypadku dwóch liczb, to my uzyskujemy pierwiastek stopnia m z liczby a razy pierwiastek stopnia m z liczby b. W związku z powyższym ten teraz wzór możemy zastosować tutaj do tego wyrażenia i uzyskujemy tutaj pierwiastek stopnia drugiego z czterech razy pierwiastek stopnia drugiego z dwóch. Pierwiastek stopnia drugiego z czterech to jest dwa, natomiast pierwiastek stopnia drugiego z dwóch to jest liczba niewymierna, czyli nie ma takiej liczby całkowitej, która podniesiona do potęgi drugiej da nam dwa. W związku z powyższym tak długo, jak długo mamy do czynienia z pierwiastkami stopnia drugiego, zresztą wszystko jedno, z jakimi Z jakimikolwiek pierwiastkami, które są liczbą niewymierną, to tak długo, jak długo nie jesteśmy proszeni o to, żeby zapisać tą liczbę w postaci przybliżonej, tak tych pierwiastków po prostu nie ruszamy, zapisujemy je bez zmian. Czyli pierwiastek kwadratowy z ośmiu to jest to samo, co dwa pierwiastki kwadratowe z dwóch. Czyli tutaj możemy zapisać w nawiasie, że mamy x kwadrat odjąć dwa pierwiastki kwadratowe z dwóch, to do potęgi drugiej, całość dalej jest równa zero. No i teraz tutaj na tym etapie zastosujemy sobie ten wzór skróconego mnożenia, uzyskując dwa razy x odjąć dwa pierwiastki kwadratowe z dwóch razy x dodać dwa pierwiastki kwadratowe z dwóch, całość jest równa zero. I teraz, aby wyznaczyć pierwiastki tego równania, to możemy wykorzystać fakt, że mamy postać iloczynową tego równania i w tym celu pytamy, ile musi wynosić x w pierwszym nawiasie, żeby pierwszy nawias był równy zero. I tą liczbą są dwa pierwiastki kwadratowe z dwóch, no bo dwa pierwiastki z dwóch odjąć pierwiastek z dwóch to jest zero. To samo pytanie zadajemy odnośnie drugiego nawiasu, czyli ile musi wynosić x w drugim nawiasie, żeby cały drugi nawias był równy zero. I tą szukaną liczbą są minus dwa pierwiastki kwadratowe z dwóch, bo minus dwa pierwiastki kwadratowe z dwóch plus dwa pierwiastki z dwóch to jest zero. Czyli te dwie liczby są pierwiastkami tego równania. Pierwiastkami, czyli jego, to są jego rozwiązania. Popatrzmy na metodę drugą. W tej metodzie drugiej yy, możemy zrobić dwie rzeczy. Podpiszmy dwa a. Ta pierwsza rzecz na czym polega? Polega na tym, że my od razu na tym etapie możemy podzielić całe równanie przez dwa i uzyskujemy tutaj x kwadrat odjąć osiem, całość jest równa zero. Zresztą też podzielić mogliśmy tutaj, dopiero wtedy w kolejnym kroku już z takiej postaci mogliśmy przekształcać to równanie do postaci iloczynowej. Ta postać byłaby dokładnie taka sama, czy prawie dokładnie taka sama jak to, co mamy tutaj, tylko nie byłoby tej dwójki przed nawiasem. I na tym etapie, tu w tym, w tym miejscu, przeniesiemy sobie minus ósemkę tutaj na prawą stronę równania, uzyskujemy x kwadrat, który jest równy liczbie osiem. I to równanie pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczbę należy podnieść do potęgi drugiej, żeby ósemkę uzyskać. Tutaj uczniowie bardzo często w odpowiedzi podają tylko i wyłącznie pierwiastek kwadratowy z ośmiu, czyli liczbę dodatnią, zapominając, że także minus pierwiastek z ośmiu podniesiony do potęgi drugiej daje nam osiem. Jedną i drugą liczbę należałoby teraz tutaj uprościć. To już tutaj sobie zrobiliśmy w tym miejscu wcześniej, więc ja już tego przekształcenia teraz drugi raz robić nie będę, tylko od razu zapiszę, że pierwszy x to jest minus dwa pierwiastki kwadratowe z dwóch, a drugi x to są dwa pierwiastki kwadratowe z dwóch. Pamiętaj o tym, że jeżeli mamy w wykładniku liczbę parzystą i w tym miejscu stoi liczba dodatnia, no to zawsze będziemy mieli dwie liczby, które będą rozwiązaniem. No dobrze, to było nasze dwa a. Popatrzmy teraz na dwa b, czyli na inną możliwość.
Przepiszę równanie dwa x kwadrat odjąć szesnaście, całość jest równe zero. No i teraz liczbą minus szesnaście tutaj przeniesiemy na prawą stronę równania od razu, czyli tutaj mamy dwa x kwadrat, który jest równy szesnaście i na tym etapie możemy podzielić obustronnie przez dwa, uzyskując x kwadrat, który jest równy osiem, czyli dokładnie te, taką samą sytuację uzyskaliśmy, co w tym miejscu. Czyli też tutaj można zapisać, że x jeden to jest minus dwa pierwiastki kwadratowe z dwóch, a x dwa jest równy dwa plus dwa pierwiastki kwadratowe z dwóch. No i w zasadzie na tym etapie my możemy już zapisać odpowiedź. Możemy zapisać tę odpowiedź w dwojaki sposób, że x jeden to jest minus dwa pierwiastki kwadratowe z dwóch, a x dwa to jest plus dwa pierwiastki kwadratowe z dwóch, lub możemy zapisać odpowiedź w postaci zbioru dwuelementowego, w skład którego wchodzą takie dwie liczby.